Serdecznie witam wszystkich Polaków zgromadzonych na tym kanale Kabanosy. W dzisiejszym odcinku będziemy oglądać Monster High School i ponownie animację. O jest, dziadzio tu jest jakiś. I będziemy oglądać, o co tutaj chodzi. To jest jakiś drawing, czyli rysowanie challenge. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, łapeczka, subskrypcja, żeby być oczywiście na bieżąco. To wtedy będzie takich odcinków więcej, bo ostatnio wam się nawet spodobało. Jak też widzicie, mam trochę inny statyw teraz do mikrofonu, ale to jest mniejsza, po prostu bardziej mnie będziecie teraz widzieć. Dobra, oglądamy. <clears throat> Zabieramy się za oglądanie. A więc tak, dziadek z jednookim zębem postanowił. Ale żeby skałacha? Skałacha w Polaka? Nie, nie rób tak, to jest niebezpieczne. Nie miałem nic do gadki, jak widzicie, no, po prostu. A ci się śmieją w budzie, gdyby nigdy nic, jakby się nic nie stało. Typie, tam dziadek walczył za Polskę. To, Boże święty, o co tu chodzi w ogóle? Dlaczego oni tak spokojnie na to wszystko reagują? Możecie też napisać w komie, czy mnie po prostu dobrze słychać teraz, bo trochę też zmieniałem ustawienia mikrofonu. Powinno być kit ogólnie, ale no, wiecie jak jest, wiecie jak jest. Tylko mówię. Dobra, oglądamy, a więc widzimy się w szkole, dzień dobry, z tej strony Herobrine, który będzie miał genialny pomysł, jak widać. I co będziemy robić? Drawing Challenge, tak, mordo? Będziemy rysować, będziemy dzisiaj painting, rysowanie, dobra, lecimy z tematem, a więc, ostatnio tam Kissy Missy rysowała chyba, <clears throat> teraz zobaczymy, co będzie dzisiaj, a więc tak, zombiak stwierdził, że namaluje spokojny obraz, tutaj językiem stara się coś gaścik. No chyba nie jest dobry sposób na rysowanie, bo znaczy w sumie rysowanie z głową, nie? Okej. Podejrzane. Dobra, 2 godziny później, a więc tak. Rysowanie dobrego końca. Gwizdek i pokazujemy swoje prace. Tak, na to czekamy. Zombie pierwszy. Zombie idzie pierwszy. On jakiś taki ucieszony to, bo mu wyszło. No nie, no dlaczego takie rzeczy? No nie, no nie, nie można tak. Nie, nie, wywal to. Wywal to, nie wolno w taki sposób. Nie, wywal to. To jest złe. Tak nie wolno. Jak go pogonił? Co jest? Ale go wyrzucił. <laughs> Ale... O nie! Widzowie, aż oddechu nie umiem złapać. Nie rób tak! Stary, to jest nieeleganckie. Dobra, dalej, dalej, dalej. Kto? Slime, okej. Slime co ma? To ma slime. Chyba narysował swoją wymarzoną kobietę, albo i nawet... Nie! Nie, dlaczego wąs? Nie rób tak! Boże święte, no i teraz ja nie wiem, czy to facet, czy to baba, no jak ja tam rozpoznać? A jemu też gały wywaliło, też nie wie. <laughs> Popłakał się, o nie! Sad, smutno dla slime'a. Dobra, Gaścik. Gaścik rysował jęzorem, zobaczmy, co tam jęzorem zmastrował. Co? To językiem to jest A+. Trafiłem w ocenę nawet, nie, to jest zdecydowane A+, widzowie. To w ogóle nie było innej opcji. Oglądamy dalej. <clears throat> Ojej, to jest jakiś totalny syf. Nie, to jest F, no to w ogóle F to jest tak jakby jedynka u nas w polskiej szkole. Like and subscribe, more, właśnie tak, dobra. Lecimy dalej, Monster School, kolejny epizod. No, tamte rysowanie powiem, że było takie dość ciekawe, ale zobaczymy co teraz, bo chyba trzeba to będzie teraz odwzorować. Tutaj nauczyciel stwierdził, on się zabujał. Nie, no gdzie? W kartce papieru? Przecież to jest, kurde, pociąć ją można. Weź, weź, weź. A może to on na kogoś patrzy? Ała. No, to nie mogło należeć do najprzyjemniejszych czynności, które dostał w życiu ten profesor. No ale jest jak jest. O, zje sobie przynajmniej. Nie. No nie było to za dobre, jak widać. Ale wyrzucił przez okno. Można potraktować, że... Nie, co to są za kurde kobiety jakieś? Rysujemy kobiety, no dobra, no dobra, dobra, no dobra. Ciekawe, czy któryś narysuje palionkę. <laughs> Sprawdźmy to. Co ty robisz? Czemu ty pijesz, kurde, z wagonika wodę? Okej, tego się nie spodziewałem, że zobaczymy tutaj babeczkę, szkieletonkę, że tak powiem. Nie, nie, no nie róbcie tutaj na wspólnej, no. Co ma być? Czemu on ma krew na policzku? No dostał chyba tym śledziem, no dlatego. Dobra, co tu będzie dalej? O, jaka zupa. Aha, bo ja go nie wypiłem, to się zamieniłem w babę. Okej. Okay. Nie, nie chcemy takiej, nie. Nie wygląda to dobrze. To jest granie babcia. A z horrorów chyba. To jest ona chyba. Nie chcemy, widzowie, nie chcemy. Naprawdę? Ile razy trzeba tłumaczyć, że slime siedzi na ławce, a nie obok ławki, no. No, naucz się wreszcie. <clears throat> Gaścik? No dobra, zobaczymy, jaka z gasta będzie kobieta. Pewnie blond włosy będzie miała. Obstawiam blond włosy, blond włosy. Obstawiam. No różowe. No różowe, no. No różowe. Niestety. Ale też dobrze to wygląda nawet. Kurde, ale to ma teraz dużo przestrzeni, jak tu nie ma tego statywu. Dobra, teraz ty pijesz, dobra, dawaj. Złoty napój. Ej, kurde, nawet ładnie. Ej, dobra, ej, w sumie ładnie zadziałało. Nie, no w sumie nie ma co, ładnie. Jak się świnia go burzył, kurde. Już wali do drzwi. Świnia. Świnia się zakochała. Ale świnia. <laughs> O nie, ale to weź ją otrąć. Zrób z niej schabowe. Ratunku. Co robisz? Nauczyciel, uratuj uczennicę. Strzelaj, kopa. Dobrze, dobrze. Wasted. Jednego mniej, jednej świni mniej. Będzie z nas schabowe. Dobra. Co teraz? Creeper? Enderman. O kurde, taki napój w kolorach oczu. Co się stało?
Ej, Enderman to zawsze wychodzi na takiego dabistę, co nie? Zawsze to samo. Zawsze tak samo na dabistę wychodzi. Nie, obsrali napis school. Niedobry ptak. Dobra, nauczyciel zdesperowanie wbiegł do klasy. Siema! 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 Kurde, losu mi pisze na Messengerze. Przepraszam was, widzowie. Mam nadzieję, że tego nie słychać, bo mam wyciszone, ale powiadomienia widzę na telefonie, ale wy też byście je widzieli. O kurde. Muszę uważać. Dobra. Sprawdzamy to. Check this out. Bananem? Skórką z banana? WTF, można byłoby powiedzieć. Maczeta! No, please, no, nie rób tego. Don't do this. Nie! Dlaczego? Za co? Za tą skórkę banana, kurde, kosa w łeb. To jest niesprawiedliwe. No właśnie, teraz będzie smutno w klasie. Co ty zrobiłeś, pajacu durny? Takich nauczycieli nie powinno być w szkole. No właśnie. Wyrzucić go. Wylać go z Ministerstwa Edukacji. Niech idzie nauczać... Nie wiem gdzie, nigdzie. Tacy ludzie nie mogą nauczać, co się wyżywają na uczniach. Niedobry nauczyciel. No nie, no i teraz będzie smutno, smutna końcówka odcinka będzie. Lata mijają, dni, noc. Smutno jest. O nie. Ej, to nie zwiastuje nic dobrego. To nie zwiastuje nic dobrego, jakaś potka. Reaktywacji! On wstanie? Wstanie czy nie wstanie? Co on robi? Chyba nie. No, może się zreaktywuje. Tylko pod jakąś gorszą postacią możliwe. O właśnie, no to było wiadome, no. Ale jaka dziwna twarz w ogóle, to wygląda jak na jakiś taki, wiecie, jakby mu tak gały wywaliło. Może przenikać? Nie, nie może chyba. Może to jest duch w sumie, nie? O kurde, dobra, jak ja bym takie coś zobaczył, to by mnie nie było na końcu świata bym był. Okej. O Jezus, weź mi to z oczu. Czemu ty jesteś, kurde, zadowolony jeszcze? Boże, co ten Herobrine? Powaliło go? Nie, zostaw slajma! Zostaw slajma! Ja w sumie się mu nic nie stanie, no właśnie, no on się zaraz stanie. To nie jaki kurde tutaj, że tak powiem, zdenerwowany. Ze strachu. Przestraszony. Czemu on chce każdego rozwalić? Przecież to wina nauczyciela, zostaw uczniów. No i teraz on no widocznie nie wchodził mu temat, który był na tablicy. Ten jak po cichutku ucieka, chyba się nigdy skapnie. Aj, no tak to nie działa, ale będzie ognisty strzał, pa! Nie było szans, żeby on to przeżył. Oh my god, no uciekaj typie, uciekaj, uciekaj póki możesz. A, bo tam ta stoi, to w ogóle nie ma drugiej ucieczki. Nawet nie ma jak uciec. To już, to i tak by nic nie dało. Rakietą! Ta rakieta zadziałała, ty. I ta rakieta zadziałała. To jest niesamowite. Dobra, moi drodzy, subskrybujcie koniecznie ten kanał, żeby być na bieżąco, żeby było więcej takich odcinków. To wtedy na pewno takie nagram. Bądźcie na bieżąco, napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej takich odcinków, bo fajnie się to ogląda. W sumie to jest spoko. Dziękuję za oglądanie, do usłyszenia. Subscribe.